Krzyż Katyński to dla nas, policjantów, miejsce szczególne. Działo się to 76 lat temu. Zabijano ich wcześniej skrępowanych strzałem w tył głowy. W Katyniu, Charkowie, Twerze, Kijowie, Chersoniu oraz w Mińsku. Zamordowani to obywatele Polski różnych wyznań i różnych zawodów. Policjanci, wojskowi i cywile. Wśród nich byli generałowie i szeregowi policjanci, profesorowie i wiejscy nauczyciele. Wszystkie te zbrodnie popełnione w kilku miejscach nazywamy symbolicznie zbrodnią katyńską. Zbrodni dokonano z woli Stalina na rozkaz najwyższych władz Związku Sowieckiego. Decyzja zapadła 5 marca 1940 roku na wniosek Ławrentija Berii rozstrzelać. W uzasadnieniu wniosku możemy przeczytać, że to zatwardziali, nie rokujący poprawy wrogowie władzy sowieckiej. Tragedia Katynia to doświadczenie ważne dla kolejnych pokoleń Polaków. To część naszej historii, naszej tożsamości, naszej pamięci. To jednak także część historii Ciechanowa, Mazowsza i całego kraju. To przesłanie dotyczące każdego człowieka i wszystkich narodów, dotyczące i przeszłości, i przyszłości naszej cywilizacji. Zbrodnia katyńska już zawsze będzie przypominać o groźbie zniewolenia i zniszczenia ludzi i narodów. Będzie jednak także świadectwem tego, że ludzie i narody potrafią nawet w czasach najtrudniejszych wybrać wolność.
Intencji poległych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.